Jest odpowiedź. To jest odpowiedź. Tak było przedtem. Tak było przed wylotem. Ale dużo bardziej dramatycznie, dużo gorzej, dużo straszliwiej jest potem. Potem, gdy do tej tragedii doszło. Istotą rzeczy było, jak już mówiłem, oddanie całego przewodu, całego postępowania w ręce rosyjskie. Czy tak musiało być? Nie. Tak nie tylko nie musiało być, ale z punktu widzenia obowiązującego w Polsce prawa tak nie mogło być. Żeby, tak, żeby to zrobić, musiano złamać prawo. Przede wszystkim porozumienie polsko-rosyjskie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, mówiące o wzajemnych obowiązkach przy lądowaniu, starcie i przyjmowaniu y, państwowych i wojskowych statków powietrznych, a także wzajemnych świadczeniach z tym związanych. To jest porozumienie, które podpisano wtedy, kiedy Rosjanie kończyli ewakuację swoich sił z terenu dawnego N R D i przewozili to głównie do Królewca i obwodu królewieckiego. Byli wtedy zainteresowani tym, żeby zawrzeć szczególne porozumienie po to, by gdy, gdyby doszło do katastrofy ich samolotów na terytorium Polski, by nikt się nie dostał do tego samolotu. Zarówno dlatego, żeby nikt nie widział, co jest przewożone, jak i dlatego, żeby nikt specjalnie nie dłubał w ich potencjalnych tajemnicach wojskowych. W związku z tym przyjęto zasadę, że w razie takiej katastrofy, i w tym porozumieniu jest ona zawarta, żeby w razie takiej katastrofy stworzono wspólną komisję, by nie było przywileju kraju wypadku, tylko by był przywilej kraju właściciela samolotu. Czyli krótko mówiąc, by nie można było do, dotrzeć do tego samolotu, zajmować się tym samolotem poza ratowaniem ludzi, badać tego samolotu, przejmować dowody z tego samolotu, yy, formułować opinie na temat przyczyn wypadków, yy, pisać sprawozdań na ten temat i tak dalej, i tak dalej, bez zgody kraju, który jest jego właścicielem. To kraj, który jest właścicielem, miał uprzywilejowaną pozycję i ma po dzień dzisiejszy w tym porozumieniu. Krótko mówiąc, gdyby zostało przyjęte sposób postępowania w wyjaśnianiu katastrofy Tu sto pięćdziesiąt cztery zgodnie z tym porozumieniem, wszystkie dowody, sprawozdanie na ten temat byłoby pisane w Polsce, po polsku, przez polskich specjalistów, a w każdym razie i w najgorszym wypadku przez wspólnie działające dwie rosyjską i polską komisje. Byśmy byli panami albo współgospodarzami przynajmniej tego postępowania.
Tak mówi porozumienie do dzisiaj obowiązujące. Odrzucono go, bo jest dla Polski korzystny. I to nie odrzucił go, odrzucił go Putin. Nie. Pan prezydent Rosji, Miedwiediew, już o godzinie jedenastej dziesiątego kwietnia wysłał depeszę, w której mówił, że Rosjanie zrobią wszystko. Działał zgodnie z zasadą, dobrą zasadą przedstawiania się jako osoba absolutnie zainteresowana w wyjaśnieniu tej sprawy. Zrobią wszystko, żeby wspólnie z Polską organy ścigania i organy badawcze zajęły się tą sprawą, żeby powołać wspólną komisję. Ten, ten telegram po dzień dzisiejszy, przynajmniej jeszcze wczoraj, wisiał na stronach inter, internetowych Rady Ministrów, Prezydium Rady Ministrów, więc można to spokojnie po dzień dzisiejszy zobaczyć. Ale z tego nie skorzystano. Za to przyjęto jako podstawę badania tej sprawy konwencję chicagowską i jej załącznik trzynasty, który cechuje się tym, że oddaje wszystkie kompetencje w ręce kraju, który jest, na którego terytorium wydarzyła się taka katastrofa, czyli w ręce rosyjskie. Tylko że ta konwencja chicagowska w artykule trzecim, w artykule osiemdziesiątym drugim jasno stwierdza, że jej przepisów nie wolno stosować do lotów wojskowych i lotów państwowych, że tylko się stosuje wyłącznie do lotów cywilnych. A więc zrobiono tak. To, co jest korzystne dla Polski, ale jest zgodne z prawem, zostało wyrzucone, a to, co jest niezgodne z prawem, ale jest dla Polski niekorzystne, a korzystne dla Rosji, zostało przyjęte. Wypisz, wymaluj, wymaluj P R L. Tak już było. My mamy takie doświadczenia. Właśnie tak kiedyś robiono. Rosjanie mają rację i Rosjanie mają wszystkie możliwości. My nie mamy racji i my nie mamy żadnych możliwości. Tak postąpiono. I to jest kamień węgielny, źródło wszystkich w konsekwencji toczących się wydarzeń po dzień dzisiejszy. Nie ma nieomal takiej sprawy związanej z, z tym dramatem. Nie ma takiej sprawy, na temat której powiedziano by tak spontanicznie, bezpośrednio, od razu prawdę. Proszę Państwa, do dzisiaj nie ma protokołów sekcji zwłok w większości tych osób. Przecież to jest fundamentalny dokument, jak Państwo dobrze wiedzą, ci, którym się zdarzyło, no a mamy tyle lat, że każdemu z nas się zdarzyło, że musiał bliskich chować, prawda? Fundamentalny dokument, bez którego w ogóle nie sposób jest zakończenie, nie, nie można zakończyć normalnych procedur z tym związanych. Ale Rosjanie ich nie dali. I prokuratura polska przechodzi nad tym do porządku dziennego, ubolewając, że ich nie dało. Ale najpierw przez pół roku wydano chyba z dziesięć komunikatów mówiących, tak, tak, mamy wszystkie już protokoły sekcji zwłok, wszystko jest w porządku, Rosjanie z nami współdziałają jak najlepiej. Była to po prostu nieprawda.
Czarne skrzynki oraz wrak tego samolotu został oddany w ręce rosyjskie w sposób wykraczający dalece nawet poza przepisy wynikające z konwencji chicagowskiej, bo ona mówi, że czarne skrzynki i wrak samolotu i inne dowody mają pozostawać w rękach komisji wyjaśniającej ten, ten y, wypadek tak długo, jak długo ona działa. Komisja pani Jarolimy rozwiązała się natychmiast po y, opublikowaniu raportu w styczniu. Minęły dwa miesiące. I podczas tych dwóch miesięcy okazało się, że pan Miller, ten, który wyjaśnia tę, tę, tę tragedię po stronie rządu polskiego, że pan Miller podpisał trzydziestego pierwszego maja zobowiązanie, że czarne skrzynki będą pozostawały w rękach rosyjskich do końca przewodu sądowego. Ze wszystkimi apelacjami i odwołaniami. Sądowego. Sądowego. I to samo, taki sam komunikat został opublikowany w styczniu już tego roku, jeśli chodzi o wrak tego samolotu. Czego oni się tak boją? Dlaczego my nie możemy zbadać, dlaczego nasi specjaliści nie mogą zbadać czarnych skrzynek i tego wraku? W sprawie wraku stała się jeszcze jedna straszna rzecz i trzeba ją jasno powiedzieć. Bo podnios, podniosą tę sprawę podnieśli fachowcy, podnieśli polscy eksperci, podnieśli ludzie, którzy tam pracowali wraz z panem Edmundem Klichem. Otóż okazało się, i to jest zarzut, który oni postawili. Pięciu z członków jego komisji napisało, że to właśnie działanie pana Edmunda Klicha i jego wcześniejszy wyjazd z miejsca, ze Smoleńska, uniemożliwił polskim specjalistom w ogóle zbadanie tego wraku. Krótko mówiąc, polscy specjaliści w ogóle tego wraku nie badali. Ja już teraz rozumiem, dlaczego on się tak denerwował, gdy ja go pytałem na jednym z posiedzeń komisji, a potem w programie pana Pospieszalskiego, czy badał pan to skrzydło, którego ułamanie się miało stanowić o kształcie tej katastrofy, bo ci z państwa, którzy się tym specjalnie nie interesują, to dla ich informacji podaję, że straszliwy kształt tej katastrofy, to, że wszyscy zginęli, miał nastąpić na skutek tego, że ten samolot zaważył lewym skrzydłem o drzewo, skrzydło się ułamało, w związku z tym on zrobił taką beczkę i upadł najsłabszą częścią. To nawiasem mówiąc jest nieprawda. I mogę to już dzisiaj powiedzieć z dużą dozą pewności. Dlatego my, chociaż nie mamy tego wraku, my ten wrak rekonstruujemy.
My to robimy i mamy już ponad połowę zrekonstruowanego na podstawie zdjęć. Są setki, tysiące, a nawet więcej niż tysiące zdjęć pokazujących, jak te części leżały, jak ten samolot się rozpadł. I my to, że tak powiem, przy pomocy grafików komputerowych, analityków, odtwarzamy ten samolot ze zdjęć, które pokazują, jak wyglądała ta, jak wyglądała ta katastrofa. I już wiemy jedno, na pewno. Różne rzeczy są jeszcze wątpliwe, dyskusyjne, na pewno ich nie mogę powiedzieć, ale jedno wiemy już na pewno. Cała przednia część samolotu od kokpitu do skrzydeł upadła w pozycji normalnej, czyli podłogą do dołu i sufitem do góry, a nie w pozycji odwróconej. A nie w pozycji odwróconej. To jest po prostu nieprawda. Otóż wracając do pana Klicha, gdy, gdy pana Klicha pytałem o to skrzydło, to on powiedział, ale ja się tym nie zajmowałem, to badali Rosjanie, oni się na tym znają, my nie mamy doświadczenia dobrego. To po co on tam w ogóle jest? A zrobił wiele, żeby tam być. Nie chcę tego mnożyć. Jest po prostu setki przypadków, w których ludzie odpowiedzialni za badanie tej sprawy ze strony polskiej kryją kłamstwa i matactwa rosyjskie. Zgadzają się i aprobują kłamstwa i matactwa rosyjskie. Ja mówię, to jest zupełnie niebywałe. A takim najbardziej bolesnym tego przy-, przykładem, który nami wszystkimi wstrząsnął, to było to, że gdy pani Anodina opublikowała swój raport w styczniu, gdy ten raport mówi, że to polski pijany generał na rozkaz nieodpowiedzialnego polskiego prezydenta zmusił niedouczonych młodzików, którzy siedzieli za sterami pilotów, którzy nie znali się na sztuce pilotowania, do popełnienia samobójstwa. No bo tak brzmiał ten raport. To jest podstawowa treść raportu pani, pani Anodiny. Problem polega nie tylko na kłamstwach rosyjskich, na matactwach i oszustwach. Problem polega na tym, że pan Donald Tusk, premier Donald Tusk, a także inne najważniejsze osoby w państwie od połowy kwietnia mieli pełne dowody, pełen, pełen, że tak powiem, zasób dowodów pokazujących, że Rosjanie kłamią, że było inaczej. Tak zwane rozmowy z wieży, pokazujące, że tak naprawdę od początku Rosjanie wciągali ten samolot w straszliwą pułapkę. Po prostu w pułapkę. Że od dziesiątego kilometra mówiono im, że są na kursie, czyli, tra-, czyli lecą wprost na pas i na ścieżce, czyli na właściwej wysokości.
Przez... Oni ani razu nie byli na kursie i na ścieżce. Ale kontrolerzy lotu rosyjscy mówili im, że na kursie i na ścieżce. Sytuacja była jeszcze bardziej dramatyczna. Okazuje się, że tam był rodzaj buntu, to może za dużo powiedzieć, bo czy w Rosji może być bunt, tego nie wiem, ale rodzaj sprzeciwu. Pan Plusnin, jeden z tych kontrolerów lotu, mówił, nie róbmy tego. Nie sprowadzajmy go tutaj. Tutaj nie ma warunków do lądowania. Niech on idzie na inne, na inne lotnisko. Ale z Moskwy, która przez cały czas, bo to jest też istota rzeczy, nie kontrolerzy lotu tak naprawdę decydowali o tym, jak ten samolot ma lecieć, tylko przez cały czas decyzja była w rękach moskiewskiej centrali. I centrala powiedziała, powiedziała ruki po szwam. Macie to zrobić bez dyskusji. To jest oczywiście złamanie prawa, rosyjskiego prawa nawet. To jest oczywiście absolutne bezprawie. Prawo rosyjskie bardzo jasno mówi, że kontrolerzy lotu są w momencie sprowadzania samolotu suwerenni i nie wolno im wydawać żadnych rozkazów, a oni nie mają prawa przyjmować żadnych rozkazów. To jest jasno powiedziane w przepisach rosyjskich. W związku z tym tutaj mieliśmy do czynienia z bezprawiem, no ale jak Państwo rozumiecie, w Rosji to te reguły wyglądają troszeczkę inaczej. Jak Plusninowi powiedział generał z Moskwy, że on ma to wykonywać, no to on oczywiście wykonywał, dlatego, bo takie są tam obyczaje. Otóż